Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj do Was przychodzę znowu z kolejną zdobyczą, którą upolowałam w TK Maxxie. A jest to z firmy STILA taki zestawik do makijażu oczu. Jest tutaj cień w kremie i eyeliner. Dobra, rozpakuję. O, taki zestawik. 3 godziny później udało mi się z tego uwolnić. Dobrze. To są takie dwie miniaturki. Ja osobiście bardzo, bardzo lubię markę STILA, zwłaszcza jeżeli chodzi właśnie o rzeczy związane z makijażem oczu. Takich cieni, takich czy większego formatu, tego pełnowymiarowe. No, miałam w swojej kolekcji bardzo dużo i no, ja wiem, że są jakieś inne, dużo tańsze, ale jednak mam sentyment do tej marki i bardzo je lubię. Zobaczymy. Tego koloru jeszcze nigdy nie miałam. Zobaczymy. Jak pełne nazwy oraz kolor tego podam Wam w opisie, ponieważ tutaj ja w tej chwili za cholerę tego nie przeczytam. Ale dobrze. Zobaczmy kolorek. Pełny makijaż mam, tylko właśnie chcę to wykorzystać te dwie rzeczy. Oj. Zobaczcie, jaki ładny kolorek. Ładniutki. Taki fajny dzienniaczek. A teraz ta miniatura. Eyelinera czarnego jeszcze nie miałam. Miałam kolorowe, jakieś ze 3 odcienie zieleni, miałam jakiś brązik, różne kolorowe, ale czarnego jeszcze nigdy nie miałam. I tamte nie były wodoodporne, a tutaj właśnie widzę w napisie, że jest wodoodporny, dobrze? Tak. I że jest intensywnie czarny. Zresztą pełna nazwa będzie w opisie. O. Pędzeleczek, zobaczcie, jest fajny. I taki, jakby tu Wam pokazać, uginający się fajnie. W tych kolorowych one były bardziej takie sztywne, te końcówki. Tutaj widzę, że naprawdę jest fajnie i jest intensywnie czarny. Ale dobrze, najpierw cień nałóżmy. Od razu mówię, nie jestem w tym specjalistką, <laughs> ale spróbujmy. Ojejku, jejku, jakie ładne.
I teraz tylko troszeczkę wezmę od góry te granice. Ja nie lubię takich mocno zaznaczonych granic. To znaczy, nie tyle nie lubię, nie lubię w codziennych makijażach. Jakieś takie bardziej na okazję to mogą być. Ale w codziennym wolę zatrzeć te granice. I co myślicie? No ja uważam, że naprawdę fajnie wygląda. Kolorek jest taki normalny, zwyczajny niby, ale ten błysk, ojej. No uwielbiam Stilę. Szybko, prosto można zrobić efektowny naprawdę makijaż. Przewaga tych akurat cieni w kremie nad innymi to jest to u mnie przede wszystkim, według mnie, że nawet dojrzała powieka, może nie bardzo dojrzała, tego nie wiem, ale taka jak moja dojrzała, wygląda w niej naprawdę efektownie. Nie widać tych takich brzydkich załamań. Jeżeli ma się opadającą powiekę, nie odbija się tuż po zastygnięciu. U mnie trzyma się calutki dzień. I mimo tego, że akurat tego koloru nigdy nie miałam, to jestem w 100% pewna, że akurat ten kolor tak samo się zachowa, jak wszelkie inne, które mam. Teraz pora na eyeliner. Tego jeszcze nie miałam. Zaczynamy. Teraz będzie mi się ręka trzęsła i wyjdzie krzywo, bo robię to pierwszy raz na wizji. Akurat takim. Skupiam się za bardzo. Ok, zrobię to poza <laughs> kamerą, ale powiem Wam tak, bardzo ładnie sunie, nawet, przepraszam, nawet na tym cieniu. A bardzo często bywa tak, że właśnie eyelinery mają problem z tym, żeby na cieniach brokatowych czy właśnie w kremie rozsmarować się równomiernie, ładnie sunąć. To ładnie sunie. Pomaluję się i do Was wracam. Oczy pomalowane. Powiem Wam, że bardzo, ale to bardzo łatwo malowało się tym eyelinerem kreseczki. Nawet lepiej niż z moim ulubionym z Eveline. Te końcóweczki są bardzo, ale to bardzo podobne. Jednak ta jest chyba jakaś taka bardziej giętka, bardziej taka elastyczna i ma, nie wiem, tu mi się zdarza w Eveline, że czasami w trakcie makijażu muszę nim potrząsnąć. Oj, żeby mi się tutaj nic nie tego. Muszę potrząsnąć, żeby dalej kontynuować kreskę. Czasami też właśnie na takich cieniach, które są kremowe, tak jak ten ze Stili, ma czasami problem. Nieduży, ale ma jednak. Tu nie było absolutnie żadnego. Absolutnie. I jeszcze Przepraszam, pozamykam. I jeszcze tu kwestia. Ani jeden, ani drugi już się nie rusza, elegancko pozastygały. I cień, i eyeliner. I poza tym zobaczcie, taka kreseczka, niepozorna, bo nie jest ona jakaś duża. Ten cień ze Stili, a makijaż, już co dla niektórych to by mógł być makijaż imprezowy. Dla mnie to jest taki po prostu dzienny makijaż. Lubię tak, żeby było tutaj bardzo dosyć błyszcząco, rozświetlone, jasne. Od razu mi się wydaje, że takie spojrzenie jest takie bardziej żywe, powiedzmy, weselsze. No, bardzo dziękuję Wam za obejrzenie filmiku, o ile go obejrzeliście do końca. Zestaw Wam serdecznie polecam. Pa!